Patrzcie teraz. Tu nauczyłem się włączać. Cyk. Nie trzeba, bo ostatnio trzeba było włączyć światła, żeby działało, no nie? Gro. Gro, tylko gra do dupy, to nie? Gra do dupy i chyba muszę tutaj gdzieś dziurę wywiercić, nie? Tak żeście pisali. No, musi chyba być, no nie? Bo tu mam taki ten. Od tego jakiś tam. Od komputera. I tu jest dziura, no nie? No, ale nie wiem, jaką dużą zrobić, bo tutaj ten głośniczek to jest taki... Czekaj, kurde, ściągnę to. Tutaj ten głośniczek to jest taki mały, ale on dosyć fajnie dawał. Nawet myślałem, żeby go wsadzić tam, tylko on zasilany na 220, no nie? O. To taka mała dziura, a głośniczek to tutaj jest... No to taki nawet mniejszy jak u mnie. Nie? I to tak dosyć fajnie dawało. Nie wiem, jaką tam, taką samą wyciąć? Ile to będzie miało? Ze 3 centymetry. No nie wiem czym to, kurde. Tu mają gdzieś takie te do wyrzynania. Tylko poszarpię całą tą. Tą moją, tą poszarpię całą. Nie chciałbym. Gdzie to jest? Takie okrągłe miałem, wiecie, do wyrzynania, co są. W regipsach to się tam wyrzyna takie. Nie, czekaj, tu mam jakieś te tarcze listkowe. To nie. Gdzieś to było. To jest moja okleina. Ała. O, takie coś mam, no nie? Takie tylko, o, i mam chyba do tego cały komplet ten. To bym na wkrętarkę bym założył. O, no, otwornicę. O, widzisz, patrz. Otwornicę. Ej, tego kurde szukałem. Patrzcie. Muszę to odłożyć, żeby wiedzieć, gdzie jest. No, otwornicę, ale to co? To jakiś plastik, kurde, wierciłem. Wystarczy jak te trzy dziurki dziesiątką wywiercę? To chyba trochę małe będzie takie. Bo tam są szczeliny, bo te głośniki, one nie są jakoś tam... One są spasowane po mojemu, czyli byle jak, co nie? Już wsadzone, zagięte i tyle. No małe. No właśnie. Kurde. To czekaj ten. Takie? To ile to będzie? Muszę miarkę wziąć. To jest jakiś plastik, kurde. Kawałek czegoś. Czekaj tak. O, odpadło. Nie wiem, co to jest. Dobra. Nieważne.
Ciśnienie wychodziło. No. To jest do wszystkiego oprócz czego? A metalu i alu. No kurde. No może masz rację, nie? Szało to nie, ale to w plastiku da radę, nie? Dobra, taka. Dobra. To teraz kurde. Dobra, mam wkrętarkę. Jebnę ją tam do tyłu. Jeszcze tą czołówkę łyknę se żuberka. Hakiem. Skąd ja ci mazak wezmę? Aha, żeby ten wziąć, obciąć ten materiał. Kurde, ja teraz nożyk znajdę. Nożyczki mam. Nie, mam, dobra, nie zgubiłem jeszcze. To tak zrobię. Dobra, rzucę nożyczki. Dobra, nożyczki są. Czekaj, to muszę się trochę wzmocnić, bo osłabnę. Tubę mam pokazać. Siema, Patryk. Tuba jest. Jest z tyłu. Patrz, jaka wielka, kurde. Nawet ją słychać ładnie. I też tak myślę, że piękna, no nie? I no to wykończenie tutaj. Takie jest nieładne. Ale na to wykończenie to mam już pewien plan, nie? Motor mój jak? Stoi na dworze teraz. Ostatnio mi paliwa brakło. Za 20 lat motoru nie pchałem. Dobra, tą tubę miałem, wiercić dziurę. I dyma. Dyma na malucha. Dobra, nożyczki mam. Dobra. Czekaj to. Ściszymy radio. To jest nastrojowo, kurde. Dobra. Je tuba. Dobra, czekaj, to wezmę to. Rozłączymy tę wkrętareczkę. Założymy to kółeczko. Brzeszczocika. Dobra. O. Czekaj, ta lewa czy w którą stronę ma się kręcić? Pod ten? Pod włos? Czy patrz, ta w tą stronę ma się kręcić? Czy w drugą? Chyba w tą. Nie, ale to są lewe. Nie, musi się w prawą. W prawo się musi kręcić, no nie?
No, to razem by było kiepsko, jak ty trzecie otworzyłeś. Odwrotnie, w tą, co nie? W prawo musisz kręcić. No, dobra. Ja to teraz bym musiał... Spróbuję tego. A to ma znaczenie, czy ja to wywiercę u góry, czy na dole gdzieś tam, co? Chyba nie. To nie chciałbym tutaj, to nie? To taki śmietnik będzie. A najlepiej by było gdzie od spodu. No, rozetnę, rozetnę, rozetnę na ten, nie? Żeby go nie wyszarpać. Czyli może spróbuję trochę tam. Było do roboty na 5 rano. Także jeszcze trochę i trzeba będzie iść. Trzeba zarabiać na graty. Bo popielniczka od razu. <laughs> Patent. Ej! Kurde, nie mam tego miejsca na żuberka. Jakby tu wywiercił. Puszeczka. Idealnie. Tylko kurde, i nawet chyba średnica będzie pasować. Nie, trochę mała, kurde. Musiałbym zmienić. Ty kurde, to jest myśl. Idę to ten, przełożę na większą tą średnicę. Gdzie miejsce na żuberek? Czekaj, tak kurde. Mam tutaj. Czekaj, gdzie jest puszka? Dobra, puszki wam nie pokażę, bo mnie zaraz kurwa zbanują. Oni tam czekają tylko. Tak kurde, to tak na styk będzie chyba. O! Siemano. Siemano, żuczki. Czekaj, ja muszę to... Kurde, muszę to ściągnąć, nie? Tu coś jeszcze było. Dobra. Ta jest za mała. Ta jest trochę ciasna. Ale... Czekaj, ta. To będzie tak, nie? Tak. Ale to pełną wsadzę. Nie pustą. Pełną. Na czarną godzinę będzie. <laughs> Ciekawe ile wytrzyma. Nie mogę tego wsadzić. To jest takie jajowate się zrobiło trochę. Tu już po przejściach. Czekaj, to może trochę większą wezmę. Gdzie to się tu wkłada?
Kurde, dwie ręce. Brakuje mi trzeciej ręki. Kurde, ej, tego nie mogę tego wsadzić. Czy niepotrzebnie tamto wyciągałem. Dobra, tu weszło. Jeszcze z tej strony musi tu. Ten ząbek. Nie? Ła! Ej, to ostre jest. Dobra, wskoczyło. Je. Je. Czekaj, to zakry. Patrz ta. Tak będzie idealnie. Dobra, idyma. Idyma wiercić. Ej, kurde, nie ma czasu za dużo. Wiecie co? Nie będę tego materiału chyba ruszał. Spróbujemy tak. Tylko muszę go obrócić. I kurde, te kable tak ciasno zrobiłem. Dobra. Dobra, tu wyszło. Okej. To co? Nie? Idziemy. Ej, radyjko wyłączę, żeby mnie tam gdzie kabli nie przeciął. Dobra. Jadyma. Czekaj, na środku. Nie będę miarki nie szukam, tylko po kratkach policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem, czyli raz, dwa, trzy. Do ośmiu umiem liczyć. Dobra, i na tym krzyżyku. Nie wiem, na tym krzyżyku, kurde. Jak się będzie rwał materiał, to wytnę go. Ej, to się, nie chce się, kurde, ten. Ślizga się wiertło. Ja nie mam. O kurwa. Ażem zjebał. Czekaj, tak muszę was postawić tutaj, kurde. Ej, chuja, nie będziecie widać. To wiertło takie ostre jak ja. Kurde. Jedyma, powoli. O pany, ej, no trocin narobiłem tutaj. Patrz, kurwa, miała być dziura. Nic nie zrobiłem jeszcze. Kurde.
No jak nie przewierci, to wytopi, no tak. Temperatury dostanie będzie. Dobra, spróbuję tak. Jak nie idzie. Wiertło podgrzać. Kurwa, dobra. Wiertło weszło. Ale się klinuje. Kurde, ej, ej. Czekaj, sprzęgło muszę wyłączyć. Dobra. W dobrą stronę. No ja wiem, że głupi jestem, ale jeszcze... Ej, ten materiał tak kurde się zawija. Nie mogę teraz wyciągnąć. Ale syfu narobiłem. O, patrz ta, patrz. Kurde, ej, jeszcze tylko... Ale syf, ja pierdzielę. Dobra, się posprząta. Później, czekaj. Jadyma. Jest! Ha! Czekaj, kable całe. <laughs> Kurde, zajebiście będzie. Teraz to muszę tylko ustawić. Tam kable muszę pociągnąć trochę. Kurde, ale syf. Tego nie przewidziałem. Ja teraz te kable muszę jakoś tam... Dobra. Czekaj, tak. Idę po puszkę. Idę po puszkę. Dobra, mam puszkę. Jeszcze dwa łyki tylko zrobię, nie?
Dobra, idziemy. Ło, kurde panie. Uwaga, to ja najpierw włożę. Kurde, zajebiście. <laughs> Idealnie. Bardzo dobra robota. Majster by był zadowolony, no nie? O. Dobra. Pięknie. No kurde, jak ją tam zostawię na słońcu, to trochę będzie nieciekawie. Czekaj, czat przeczytam. Bo tam piszecie, a ja kurwa. No nie, niewiarygodne, tak, niewiarygodne to jest to, kurde, że ja jeszcze żyję. Ja nie wiem. Motor stoi na dworze. W dupie mam tego grata, nie chce mi się go robić teraz. Ładny maluch? No tak, no. Na zdjęciach ładny. Na żywo trochę gorzej. Lodu nasypać. <laughs> No, kurde, jeszcze lodówka by była. Radio? Zaraz włączę radio, właśnie. Basy mieli. Nie, bo rdza odpadnie i szpachla. Kurde. Dobra, włączymy radio. Żeby nie było gorzej. To zrobimy jeszcze jedno. Dobra, jest radio. Kurde, nauczyłem się obsługi. Patrz, jaką antenę zrobiłem zajebistą. Mini jacka. Dobra. Oj, sorry, kurde, jeszcze się uczę. Jest, funkcjon. Dobra. Audio control, bass boost. Jaki bass boost? Dobra, to jest chyba to doładowanie, tak? Dobra. <laughs> Żuberka z tuby wyciągnąć. <laughs> No tak, kurde, żuberka muszę z tuby wyciągnąć. Dobra. Żuberek wyciągnięty. Dobra. Ja wiem, że się spodziewaliście lepszego efektu. No powiem wam, gra. Zdecydowanie lepiej jak bez dziury. Czyli jaki z tego wniosek? Że dziura jest zawsze lepsza. I no kurde, tak trochę ordynarnie to wygląda.
Kurde, znowu mi puzzle wyskoczyły. Nie lubię tych puzli. Po dwóch żeberkach to mi ciężko trafić. Jest, za pierwszym razem. Kurde, nie wiem, czemu tak to zrobili teraz. Dawno nie robiłem live'a. Ważne, żeby nie zostawić na noc. No, nie, no radio gra, naprawdę gra. Kurde. Powiem wam, że z zewnątrz lepiej słychać jak w środku. Będę włączał, jak będę stał na zewnątrz. Kurde, jak ja się cieszę. Przecież powiem wam, że trochę żałuję, że żuberka piłem, bo bym pojechał na miasto. Muszę ogarnąć teraz ten bałagan. Czekaj tak. O! Kurde, szyby drżą, panie. Dobra. Robota zrobiona. Kurde, nadwymiar. Bo tu z oryginalnego to tutaj... Tu nie ma nic z oryginału. To nie, to wszystko jest... Przyczepkę? Nie mam haka. Nie, poza tym te tylne, te podkładki tylne, co są tam z tyłu za tym, to one są już takie średniej jakości. Jak ja jeszcze przyczepkę tutaj założę, to to będzie katastrofa, nie? To ja do następnego przeglądu będę musiał robić z tyłu blacharkę. Także przyczepki nie. Na nadkolach zaciski? Jakie zaciski? A zacieki? No tak, to są zacieki, no. Co ty kurde? To myślałeś, że ja lakiernik jestem? Nie, w papierach mam kucharz. Oto, no nie? To było nadkole plastikowe jeszcze. Tu to w ogóle była jazda na tym nadkolu całym. Ja to malowałem 5 razy. W początku to mi cała farba spłynęła, bo umyłem jakimś kurde środkiem do mycia kibli chyba. Przed lakierowaniem. To co zlałem, to wszystko tak zjechało, no nie? A to są moje przetarcie, o. Od polerki. Także polerował, żebym przepolerował. Tu jest stary lakier, a tu jest kurde jeszcze podkład pod starym lakierem. Naklejkę nakleję, już jest plan, taki pasek złoty. Tu. No co, ja idę. Idę, kończę. A co, wy się trzymajcie i pamiętajcie, nie? Ja się nie polecam. Widzimy się chyba dopiero w tę sobotę, chyba żebym coś tam jeszcze zrobił w tygodniu, ale już na pewno live'a nie będzie.